Skład węgla?
Tak, słucham?
Dzień dobry, bo ja dzwonię w sprawie, jakoś tak koło 3 tygodni temu byłem u państwa i kupiłem 3 tony miału. I taki chujowy, że normalnie się nie da wytrzymać.
Tak.
Ta łopatkę węgla że miał nasypałem do pieca, to na drugi dzień to były ze 3 wiadra, kurwa, popiołu.
A jakie pana nazwisko?
Kowalczyk Mariusz.
Już chwileczkę.
I proszę panią jeszcze, to tyle sadzy nadupczyło tam w tym kominie, że normalnie kurwa nienormalne to jest. Jak
A kiedy to był brany ten miał?
dokończę, niech mi pani nie przerywa, jak pierdolę.
Ale ja i tak nie słuchałam, bo pytałam szefa tutaj o ten miał i proszę mi powiedzieć, kiedy to było brane.
Ze 3 tygodnie temu. Ze 3 tygodnie temu, nie wiem, ta jakoś może. Ja nie pamiętam, bo to żona brała kiedyś, a ja żem był w Niemczech na imporcie. Ja se zarabiam 10 euro na godzinę, kurwa masz. I proszę panią, tak pierdolła sadza, że aż ruszta pokrzywiło. To w końcu mi sąsiad powiedział, żebym najebał trochę tych łobierek za ziemniaków. No ale później jak się tego kurwa nazbierało, jak pierdolło, to normalnie się komin kurwa owalił. No normalnie,
To jest na pewno od nas ten miał.
no.
A jeszcze raz, jakie pana nazwisko?
Kowalczyk Mariusz.
Ja nie mogę znaleźć tutaj pana. Ja nie wiem, czy pan brał u nas. A ma pan od nas paragon?
Nie wiem, bo ja że mówię, że był w Niemczech na importach, kurwa mać.
A gdzie to było zawożone? Gdzie pan mieszka?
W Racławicach. To kurwa.
My sprzedajemy miał w dużych ilościach, ale nigdy nie mamy z nim problemu.
No to kurwa co? Ja kurwa nakupowałem miału.
Ale proszę nie klnąć do słuchawki.
No to dobrze, nakupowałem miału, a teraz chuj kurwa się nie chce palić.
Proszę znaleźć ten paragon, dobrze?
No ja kurwa znajdę.
To jest na pewno od nas.
A Bożem rozpolał kurwa ten miał paragonem może.